Halu, halu, patrzcie, co tu się odpierdala. Się boję kurwa wychylić, bo zaraz zgubię telefon, nie? Jakie kurwa skały. To tak piździ wiatr, że nawet nie wiem, czy będzie mnie słychać. Ale Krzysiu powiedział, że ma jakieś dziwne zdjęcia robić, żeby fajnie schodki wyszły. I chuj z tego zrozumiałem, nie? Uwaga, to jest chyba największy eksponat naszej dzisiejszej wycieczki. To jest kurwa śnieg. Teraz wam pokażę coś takiego, co po prostu jest zatrważające, czyli ściana płaczu. <laughs> Idziemy nad polski wodospad Niagara, zobaczymy, jak tam to wyjdzie. Im dalej, tym gorzej. Kurwa ja. Przybliżyłbym to, ale chyba nie dam rady. A, jednak dam radę. Więc <laughs> mamy przejebane. Oczywiście bez KKK się nie obędzie. Coś, o czym nie myślałem, wchodząc tutaj, czyli zejście. Dokładnie masakra. W końcu kurwa zeszli! Idziemy się zameldować w naszym pięknym domciu.
Idziemy siku!
I siu, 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 siu. Tak, idziemy do zajebistego lumpo. Może jakoś się tam w jakikolwiek sposób dostaniemy w humanitarny sposób, nie zabijając i nie ucinając kończyn. Ale nie obiecamy, więc powiem wam wszystko na miejscu.
I mapka kosztowała 8 zł.
Tak. Dobra, wbili do pięknej imprezowni. Tak ona mniej więcej wygląda. Ja sobie kampię w tym miejscu. Wyglądam iście zajebiście, nawet się rozebrać nie chciałem. Internet. Moje zbawienie. <laughs> I to mniej więcej tak sobie wygląda. Helmut, weź się schowaj, żebym cię nie nagrywał. Dobra. To sobie tak wygląda. Nasz korytarz. Toaleta. Szwagier już zajął. Tak sobie wchodziliśmy. Tutaj mamy takie dziwne rzeczy. Ja pierdolę. Co to jest? Halo? Halo, łóżko małżeńskie, wiadomo dla kogo. I nasze widoki z okienek. Uhu, piękne, nie?
A, no i najważniejsze, nasz kibelek, póki jest wolny, żeby wam pokazać. Tu nie wiem, co jest, ale wolę się zajrzeć, nawet prysznica mamy. <laughs> Dobra, więc do zobaczenia. Jedziemy, Marlenka.
Podziemne miasto Osówka.
Tak, jedziemy sobie do Osówki i będziemy pływać łodzią desantową, co nie, Sysiu?
Tak jest.
Tak jest. W końcu wyprowadzamy się z naszej chaty. Halo, halo, mamy przejebane nasze lumpo. Nie było w stanie podjechać pod tą miejscówkę. Sami widzicie, że tu jest po prostu masakra. Więc niestety, ale to się skończy tak, że mamy tuptać 5 godzin. Nasza trasa ekstremalna właśnie poszła w pizdu. I cholera wie, czy pójdziemy po prostu historyczną, czy będziemy czekać do 12 na kolejną wycieczkę ekstremalną. Więc łódź desantowa cholera wie, kiedy się pojawi, czy się w ogóle pojawi.
Zamknij się, Łukasz, bo już prawie kurwa
Powiem wam, że się kurde troszkę <laughs> zmęczyłem, ale chyba było warto, nie? <laughs> Co tu się odjebało?
Nie, nie, przestań. No zobacz, tam na tego.
Ten idiota film nagrał.
Boże. Powiedzcie mi jak, kurwa. Jesteśmy w Książu, książ, taki ładny zameczek. Zobaczymy sobie coś i pójdziemy w cholerę. Rozwalimy w ogóle fotel w samochodzie, ale nikt nie wie.